Zapraszam serdecznie. Pierwsza ze studentek już jest na scenie. Gorące brawa za odwagę. Mamy również studenta kibica. Niespodziewane zachowania. Szanowni Państwo, na scenie znaleźli się już pani Renata Szczypka, pan Arkadiusz Rudzki, pani Barbara Grzybek, pan Grzegorz Oleksa, pan Konrad Smogorzewski, pan Krzysztof Ryś, pani Magdalena Skotak, pani Ilona Badura, pan Łukasz Sitek, którzy odbierają dyplomy w imieniu wszystkich absolwentów Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowie Górniczej, rok akademicki 2011-2012. I wydaje mi się, że należą się brawa Wydział Zamiejscowy w Cieszynie.